Kto by pomyślał, że dynia i pieczona feta zamienią się w sos, który przebija klasyczny pomidorowy i zrobi z makaronu jesienny hit. Do naczynia włóż grecką fetę, pokrojoną w grubą kostkę dynię, pomidory, główkę czosnku, gruszkę wraz ze skórką, tymianek i oliwę. Wstaw wszystko do piekarnika i piecz, aż będzie miękkie i przyrumienione. Teraz wszystkie warzywa wraz z wyłuskanym czosnkiem przełóż do naczynia, w którym będziesz miksował, miksowała pastę. Dolewaj wodę z ugotowanego makaronu i kremówkę. Dodaj sok z cytryny, jeszcze zmiksuj i mamy to. Łączymy makaron z sosem, mieszamy, jeszcze odrobina oliwy, natka pietruszki, szczypiorek, świeżo zmielony pieprz, płatki chili i parmezan. Koniecznie parmezan, który podkreśla całość. Zapisz ten przepis, bo wrócisz do niego tej jesieni nieraz. Czytaj wskazówki w opisie rolki i sprawdź wszystkie propozycje podania. Smacznego!